Dziękuję Wam, moi widzowie, że oglądacie mój kanał. Bardzo Was proszę o subskrypcję. Dobrze Wam idzie. Na dzień dzisiejszy brakuje mi 200 subskrypcji. Dokończcie je, bym mógł wejść na wyższy poziom. Dziękuję. Oto sukces mojego kanału.
That you're waiting for. Your first legal kiss.
Jest piątek, około godziny 22, 18 lutego. Przyjechaliśmy na lotnisko Lapu Lapu. Mamy jeszcze parę godzin czekania na samolot, ponieważ samolot odlatuje dopiero jutro rano. Ale musieliśmy przyjechać wcześniej, ponieważ nie było transportu z Bogo. Mieliśmy wyjechać trochę później, ale się okazało, że nie ma czym i dlatego przyjechaliśmy wcześniej. Trudno. Będziemy musieli się przemęczyć, można powiedzieć, całą noc siedząc na lotnisku. Mamy sporo bagaży. Idziemy właśnie teraz na terminal. Będziemy siedzieć w terminalu. Niestety, że przyjechaliśmy za wcześnie z powodu braku transportu później. Musimy spać na lotnisku. Znaczy, generalnie to jest przed lotniskiem. Pod dachem na siedzeniu, ale przed lotniskiem, przed terminalem. Bo terminal jest generalnie zamknięty. Żaden bar nie jest otwarty, wszystko jest zamknięte. Mines chciała iść kupić jakieś jedzenie, ale pozamykane i nic z tego. Może musimy się zapchać tylko jakimś ciastkiem. No i czekamy do rana w takich warunkach.
Minet jest zła, bo stwierdziła, że te dziewczyny tutaj co stoją, to ciągle robią zdjęcia i powiedziała, że chciały przypadkowo sobie zrobić zdjęcia ze mną i z Oliwią. Jesteśmy już po odprawie. Musieliśmy zapłacić za nadbagaż, bo mieliśmy za dużo. I teraz zmierzamy do wyjścia. Razem we trójkę. O, Minet na przedzie, my z tyłu. Mało ludzi na lotnisku.
No, massage chair.
Lotnisko jest w renowacji, coś tu remontują, ale ogólnie to jest dzisiaj, no rano lecimy i jest bardzo pusto na lotnisku.
Massage chair.
Jeszcze wszystko prawie pozamykane.
Kaya 16.
Siedzimy i czekamy na samolot w tej chwili. Musimy nakarmić Oliwkę.
Dzień dobry. Good morning, tak?
<laughs> Dzień dobry, to good morning, tak.
Hi.
Pani.
Baby. Tata. Tata.
Rodzina w komplecie, podróżujemy.
Cheers. Good morning.
Jeszcze mamy ponad godzinę do startu samolotu. Zobaczcie, ale numer. Minet zrobiła mi kawę w Oliwii butelce. <laughs> A sobie będzie robić <laughs> czekoladę, też w butelce Oliwii. Ponieważ <clears throat> nie ma tu nic do kupienia, mamy swoją kawę i butelki Oliwii, więc musimy je wykorzystać. <laughs>
Jak nie ma pieniędzy.
Więc smacznego. Zobaczcie, jak będę pił kawę z butelki. Dobra.
Tak?
Oliwia po raz pierwszy siedzi w samolocie. Tak?
Tak?
Oliwka, pokaż się, jak będziesz lecieć samolotem. Zobacz. Pokaż się, widzowie cię zobaczą. Pierwszy raz lecisz samolotem.
Olivia. Baby. Olivia. Hi. Kochanie, pokaż.
O, patrzcie, co Oliwia mi robi. Zrywa mi kapelusz. Maskę mi zdejmuje. Nie lubi, żebym siedział w masce. Soci w tym samolocie. O. Oliwia jest nieznośna. W czasie lotu tylko hałasuje, krzyczy i zaczepia pasażerów. O. Nie patrzy na nas, tylko pasażerów zaczepia. Tak? O. Urwis. Właśnie wylądowaliśmy i czekaliśmy na samochód. Siostry sąsiad miał po nas wyjechać i oczekujemy na niego tutaj na terminalu lotniska, gdzie wysiedliśmy. O, jesteśmy już w samochodzie, jedziemy do domu. Minet w samochodzie już rozmawia z rodzicami przez Messengera.
Sige, ingat din kayo dyan.
<laughs>
Mamaya na lang ulit sa bahay.
Właśnie przyjechaliśmy. Rodzina nas powitała. <laughs>
Hindi, wala pa sa mood yan, napapagod.
Właśnie siostra, którą już pewno pamiętacie. No i brat Kim. Brat Kim, którego nie znacie jeszcze za bardzo, bo nigdy występował na filmie na początku, ale to było bardzo mało. <laughs> A teraz mam ciekawą propozycję dla kobiet. To jest brat Kim, znaczy brat mojej żony, ma na imię Kim i szuka żony. Może znajdzie się jakaś chętna Polka, która zechce takiego męża. <laughs>
So very cute. I'm a single, you're very cute.
No jest, jest.
Searching for my wife.
<laughs>
I'm a joking only.
Okej, brother, okej.
I'm very happy.
<laughs> Na koniec tego dzisiejszego filmu pokażę Wam, jak odwiedziliśmy siostrę Minet Minaj, która teraz mieszka tutaj, gdzie my poprzednio byliśmy, w tym miejscu. No i dzisiaj siedzimy sobie tak przy stole i odpoczywamy. To wszystko w dzisiejszym filmie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał.